Dzień dobry, tu ja mówię. Nie macie Państwo wrażenia, że zewsząd jest jakaś taka przedziwna presja, bym to nawet nazwał gwałtem, na duszy, na sumieniu i na rozumie. Mam na myśli bardzo konkretną presję, chociaż rozkładającą się na różne elementy i w różnym czasie, i pod różnymi pretekstami. Prawie 2 lata słyszałem, żebym się zamienił z tymi, co pracują w DPS-ach, albo że jeśli nie wykonam jakiegoś tam konkretnego zalecenia medycznego, to powinienem w męczarniach dokonać żywota, ewentualnie płacić za swoje leczenie. Słyszałem również, że jeśli kichnę, to mogę położyć trupem i siebie, i swoich bliskich, i osoby, które nie kichają. Teraz, proszę Państwa, słyszę, że jeśli nie udostępnię swojego domu, jeśli nie podzielę się swoimi dochodami, jeśli nie będę oceniał pewnych zjawisk, w tym zjawisk związanych z sytuacją społeczno-polityczną, no to jestem też ostatnie bydle i powinienem dołączyć do tych największych bydlaków, które świat psują. Proszę Państwa, a mnie się marzy taka sytuacja, w której wszyscy się ode mnie odkolegowali. Nikt ode mnie niczego nie oczekuje, tak jak ja niczego też od nikogo nie oczekuję. Jeśli, proszę Państwa, chcę iść do lekarza, no powiedzmy ze swoimi nieszczęsnymi zatokami, to naprawdę nie mam ochoty słyszeć o tym, że ktoś gdzieś tam ginie na wojnie, albo że ktoś inny ma jeszcze bardziej ciężką i skomplikowaną sytuację, bo na przykład zmaga się z chorobą nowotworową i co ja na to. Proszę Państwa, no, ja przyszedłem do lekarza po to, żeby, no powiedzmy, zrobić punkcję zatok, nie po to, żeby uratować świat. Kiedy chcę pójść do sklepu, czy podjechać na stację benzynową, a w tej chwili to jest prawdziwe zadanie, wyzwanie, i nabyć produkt za rozsądną cenę, Czy zatankować po takiej cenie, która by nie zwalała z nóg? No to proszę Państwa, znów. Naprawdę niewiele mnie interesuje, że gdzieś tam w Afryce w jakiejś wiosce brakuje wody. Albo to, że gdzieś na Alasce topnieją lodowce, czy na innym biegunie. Proszę Państwa, no, przyjeżdżam na stację benzynową i oczekuję, że ludzie, którzy zarządzają całym tym interesem, nie będą mnie okradać. Nie przyjechałem na stację benzynową po to, żeby ratować misie koala z Australii, albo po to, żeby chuchać na lodowce na kołach podbiegunowych. Proszę Państwa, przyjechałem natankować, ewentualnie jak mnie najdzie na ochota, to kupię sobie hot doga, prawie zawsze mnie nachodzi, co po mnie widać. Gdy mam chęć, jakimś cudem znajdę wolny czas, aby wyjechać na urlop, odpocząć od całego tego zgiełku, od tej codzienności, która zazwyczaj przytłacza albo wymaga wyjątkowego skupienia i woli walki, aby każdy dzień zakończył się zwycięstwem, a nie porażką, no to proszę Państwa, jadę na urlop. I ostatnią rzeczą, o której chcę słyszeć, to to, że gdzieś tam w Mariupolu, w strefie Gazy, czy w Syrii albo w Czeczenii spadają bomby i rakiety. Ostatnią rzecz, na którą mam ochotę, to oglądanie dramatycznych obrazów z pożarów, z wynoszenia rannych, ciał zawiniętych w czarne worki. No bo proszę Państwa, cóż ja mam z tym wspólnego? No przecież to nie ja spuszczam bomby na strefę Gazy, na Mariupol, czy to nie ja zajmuję się eksterminacją Kurdów, a jakoś niespecjalnie się tym też ktoś cokolwiek, przynajmniej tu i teraz interesuje. Dlaczego ja tu, siedząc sobie, no i ludzie mają rację, siedząc sobie przytulnie w ciepłym mieszkanku z drewna przy kominku, mam nieść brzemię niesprawiedliwości, wojny, kosztów związanych u niektórych z egzystencją, u niektórych z wegetacją, a jeszcze u innych wygląda to całkiem nieźle, bo i nazywa się przepychem. Proszę Państwa, ja niczego od nikogo nie oczekuję i nieźle by było, gdyby to zadziałało w drugą stronę. Aby mnie nikt nie rozliczał z tego, czy ja jestem empatyczny, czy nie jestem empatyczny, czy się martwię, czy się nie martwię losem innych ludzi. A za całe alibi, skoro już takie musi być, niech służy to jedno, proszę Państwa, że ja nie kradnę, nie gwałcę, nie zabijam, nie bombarduję miast, nie mam najmniejszego wpływu na to, jakie są ceny paliw na stacjach benzynowych. Wręcz przeciwnie, ponoszę koszty tego, że ktoś tymi cenami w sposób cyniczny sobie reguluje w zależności od okoliczności, a jednocześnie uczestniczy w tysiącu charytatywnych akcji. No i na koniec mam jeszcze takie generalne i kluczowe pytanie. No, kto tu jest za przeproszeniem większym sysynem? Czy ci, którzy dzień w dzień odwołują się do wszelkiego rodzaju szantaży emocjonalnych, dzień w dzień epatują swoją dobrocią na pokaz, z której czerpią określone zyski, no czy taki osobnik jak ja, typ z Biskupina, któremu w zasadzie wszystko wisi i nie angażuje się w żadne wielkie dramaty tego świata, wychodząc z prostego założenia, że nie ma na to najmniejszego wpływu, a to, co się wokół niego dzieje, jest tylko i wyłącznie brutalną, prymitywną polityką, popartą właśnie wzruszającymi obrazkami, aby całe to bagienko brudnych interesów i finansowych, i politycznych przykryć w taki sposób, by ludzie myśleli jak najmniej, a wzruszali się jak najwięcej. Pozostawiam Państwa z tym pytaniem. Każdy z Was we własnym sumieniu rozumie, niech sobie na nie odpowie. Natomiast w swoim zachowaniu i w swoim postępowaniu nie zamierzam niczego zmieniać. Niech to się nazywa egoizmem albo nawet brzydko cynizmem. Trudno, jakoś z tym przeżyję. No ale właśnie, przeżyję. Natomiast codzienne bombardowanie mnie przez ludzi, od których nie kupiłbym używanego Wartburga, rozmaitego rodzaju patosem, wrażliwością, pomocą innym i wszelkim innym altruizmom, które tylko w sferze deklaracji i w sferze filmików czy innych zdjęć wrzucanych do internetu wyglądają tak pięknie, a pod spodem jest mało pachnący akwen z różnymi brzydkimi substancjami, no to każdy ma prawo, każdy ma wolną wolę według wierzeń religijnych, ale i też prądów, kierunków filozoficznych całkowicie z religią zrywających. Proszę Państwa, prosta zasada. Kto chce być wolontariuszem poświęcającym własne życie, pieniądze, dobytek, swoją i nieść pomoc innym kosztem chociażby własnym czy własnej rodziny, absolutnie nie mam z tym żadnego problemu. Za nogi trzymał nie będę, nie będę wygłaszał żadnych moralizatorskich tekstów. Wolna wola. Tylko jeszcze raz bardzo proszę, aby mnie pozwolono żyć tak, jak chcę. Być może jest to mało atrakcyjne życie w ocenie innych, mało humanitarne, mało ludzkie, mało okazujące empatię i wrażliwość na losy innego człowieka, no ale to jest moje życie. I takie życie, które nikomu absolutnie nie zagraża. To, że ktoś nie ma ochoty, nie ma woli pomagać innym, to nie znaczy, że on w jakikolwiek sposób szkodzi. No po prostu jest sobkiem, jest egoistą, jest takim, którego nikt nie lubi. No, można mnie też nie lubić na wszelkie możliwe sposoby i w dowolnej skali. Tylko cały czas jedna, jedyna prośba, jeden, jedyny postulat. Proszę mnie łaskawie zostawić takim, jakim jestem i niczego ode mnie nie oczekiwać. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Pamiętajcie, proszę Państwa, że najciemniej jest zawsze pod latarnią, że krowa, która dużo ryczy, mało mleka daje, że ci, którzy dzień w dzień, a teraz to już nawet sekunda po sekundzie, epatują swoją wrażliwością i swoim poświęceniem dla drugiego człowieka, no zazwyczaj czynią to nie w tak szlachetnych intencjach, jakby chcieli, żeby były odbierane przez innych, a jak tylko się zmienią okoliczności, to przeskoczą na inny kwiatek, gdzie będzie można pozbierać nektaru i pyłku, by za chwilę raczyć się nowym, świeżutkim miodkiem.
A propos miotka, proszę Państwa, na koniec. Pamiętajcie Państwo, na Ukrainie, nie w żadnej wy, jak nie w Węgrzech, jak nie w Litwie, tylko na Ukrainie, na Litwie, na Węgrzech. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.